Powoli opada powyborczy kurz, więc możemy na spokojnie zastanowić się, co się teraz wydarzy. Komentarz w ważnej sprawie. Artur Broncel, witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Studio Częstochowa. Jak wiemy, Rafał Trzaskowski jest zwycięzcą wyborów prezydenckich, ale Karol Nawrocki też czuje się zwycięzcą, chociaż nieznacznie przegrał z kandydatem Koalicji Obywatelskiej.
Rzeczywiście zwyciężymy w tych wyborach. Jesteśmy do tego gotowi, jesteśmy zdeterminowani i to wszystko skończy się naszym wspólnym zwycięstwem, zwycięstwem Polski.
Kochani, idziemy po zwycięstwo!
Wielkie uznanie należy się Państwowej Komisji Wyborczej, że bardzo szybko podała już wyniki, bo już je znamy oficjalnie, już krążą od kilku godzin. No i jak tutaj podaje R M F dwadzieścia cztery, Trzaskowski zdobył trzydzieści jeden przecinek trzydzieści sześć procent, Karol Nawrocki dwadzieścia dziewięć przecinek pięćdziesiąt cztery procent, więc to różnica między nimi jest poniżej dwóch punktów procentowych. Sondaże pokazywały zupełnie coś innego, że jest znaczna przewaga Rafała Trzaskowskiego. Komentarzy w tej sprawie jest bardzo wiele. Liberalno-lewicowa część sceny politycznej no jednak uważa, że źle się dzieje z polską demokracją, bo ugrupowania skrajnie prawicowe zyskały bardzo dużo głosów, że Polacy zaczynają mieć preferencje bardziej w kierunku faszyzujących partii. Tutaj oczywiście jest taki kamyczek do Grzegorza Brauna, który fenomenalny zdobył wynik. Jak tutaj podaje Państwowa Komisja Wyborcza, Grzegorz Braun sześć przecinek trzydzieści cztery procent. Dawano mu bardzo, bardzo mało. Warto przypomnieć, że dziesięć lat temu, kiedy Braun startował również w wyborach prezydenckich, no to miał w, w okolicach jednego procenta, więc zdobył tutaj bardzo, bardzo duże poparcie w ciągu tych dziesięciu lat. To jest inna kwestia, dlaczego Braun zdobył tak duży elektorat. I to nad tym powinni się zastanowić zarówno sztaby Rafała Trzaskowskiego i Karola Nawrockiego.
Kto będzie miał większe szanse w drugiej turze? Najprostsza odpowiedź jest taka: ten, który będzie miał większą zdolność do pozyskania nowego wyborcy. I teraz zastanówmy się, kto ma tutaj większe szanse w tym zakresie, czy Rafał Trzaskowski, czy Karol Nawrocki. Bardzo ciekawą tutaj wypowiedź w, na, w tej kwestii zaprezentował profesor Antoni Dudek na łamach dziennika kropka p l. Dudek mówi tak: Karol Nawrocki ma większe szanse na to, by sięgnąć po nowych wyborców, którzy mogą go poprzeć w drugiej turze. Tak na pierwszy rzut oka wydaje się, że czerpać zdecydowanie więcej ma skąd Karol Nawrocki. Tak zdecydowanie, tylko pamiętajmy, że to nie jest tak, że automatycznie na przykład wszyscy wyborcy Sławomira Mentzena pójdą zagłosować na Karola Nawrockiego, zaznaczył yy, ekspert Antoni Dudek. No i trudno się tutaj z profesorem Dudkiem yy, nie zgodzić. Wyborcy Sławomira Mentzena, to nie jest tak, że oni wszyscy pójdą na Karola Nawrockiego. Tam jest naprawdę różnie z tymi wyborcami. Ale sam Sławomir Mentzen jeszcze tuż przed wyborami osiemnastego maja bardzo ostro zaatakował Karola Nawrockiego i te słowa są no wręcz szokujące, jakie wypowiadał o nim.
Wczoraj, przedwczoraj skrytykowałem Karola Nawrockiego, bo zrobił rzecz absolutnie obrzydliwą. No wyłudził mieszkanie od starszej schorowanej osoby za nie nie płacąc. No zwyczajny człowiek, jak widzi coś takiego, to czym to się różni od tego wyłudzania kamienic w Warszawie przez ludzi związanych z Platformą, którzy wyłudzali kamienice na jakichś rzekomo żyjących stopięćdziesięciolatków. Przecież to jest obrzydliwe. Tak, Platforma robiła obrzydliwe rzeczy i wtedy PiS nie miał wątpliwości, że platformersi robią obrzydliwe rzeczy. Ale kiedy te same rzeczy, tylko że w mniejszej skali, robi kandydat PiSu, to nagle wszystko jest w porządku? Mamy zamknąć oczy, uważać, że ta sprawa nie śmierdzi tylko dlatego, że on jest z PiSu? Jaka to jest paskudna, obrzydliwa hipokryzja.
Poparcie już dzisiaj w poniedziałek, kiedy nagrywam ten materiał, udzielił już Trzaskowskiemu, udzieliło już Polskie Stronnictwo Ludowe Rafałowi Trzaskowskiemu. Oczywiście Szymon Hołownia również. I na portalu do rzeczy kropka p l czytamy. W poniedziałek Naczelny Komitet Wykonawczy Polskiego Stronnictwa Ludowego jednogłośnie podjął decyzję o tym, aby udzielić poparcia Rafałowi Trzaskowskiemu. Kilka godzin później lider P S L Władysław Kosiniak-Kamysz wystąpił na wspólnej konferencji prasowej z kandydatem Koalicji Obywatelskiej. Ciekawie tutaj argumentuje sam Kosiniak-Kamysz tę decyzję.
Wicepremier i szef M O N przekonywał o konserwatywnych wartościach prezydenta Warszawy, który potrafi łączyć tradycję z myśleniem o przyszłości. W pewnym momencie Kosiniak-Kamysz stwierdził nawet, że Trzaskowski działa z poszanowaniem dla naszej tradycji, wartości, w tym wartości chrześcijańskich. To wszystko można połączyć tak, jak pięknie robi to w Warszawie. Wspierając Instytut Myśli Jana Pawła drugiego, Caritas, ale też te fundacje, stowarzyszenia, które są bardziej liberalne, czy stoją po lewej stronie. To można tutaj połączyć, bo próbowano uszyć taki wizerunek prezydenta Trzaskowskiego patrzącego tylko w jedną stronę, stwierdził szef ludowców. Trudno się dziwić, że Szymon Hołownia i Władysław Kosiniak-Kamysz szybko udzielili poparcia Rafałowi Trzaskowskiemu, ponieważ wynik Szymona Hołowni w okolicach pięciu procent, dokładnie tutaj P K W podaje cztery przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli właściwie poniżej pięciu procent. To jest druzgocący wynik, trzeba przyznać, i tym samym trzecia droga przestaje istnieć. Ten twór już kompletnie nie ma żadnego znaczenia i teraz co oni mieli, co oni mieliby, co oni mogliby w takiej sytuacji zrobić? Przecież chodzi o posady. P S L no zawsze dbał o posady dla swoich polityków. Trzeba to wszystko obsłużyć. No dokąd pójdą? Z PiS-em są na stopie wojennej, więc muszą dalej się trzymać tutaj Koalicji Obywatelskiej, muszą dalej, w tej chwili wydaje mi się, że będą jeszcze bardziej usłużni Donaldowi Tuskowi niż do tej pory. Warto też się zastanowić nad tym, jak Rafał Trzaskowski chciałby pozyskać nowych wyborców, bo jeśli posłuchamy jego wystąpienia powyborczego, wieczór wyborczy, no to on po prostu z jednej strony mówi pięknie o tym, że powinniśmy być w jedności, o sile jednego narodu, że zwycięży cała Polska, ale zaraz potem uderza ostro w PiS, że mówi, że musimy przyspieszyć rozliczenia, przyspieszyć to wszystko, czyli najwyraźniej pokazać społeczeństwu, wyborcom Koalicji Obywatelskiej, że pisiorów wsadzamy do więzienia. No i oczywiście mówi o tym, że całkowicie należy znieść średniowieczne prawo, zakaz aborcji, czyli liberalizacja tutaj, czyli de facto idzie w ostrą taką retorykę lewicy, lewicy takiej skrajnej.
Pierwszego dnia po zwycięstwie zajmę się bardzo ciężką pracą i gwarantuję wam ustawę, która zniesie to średniowieczne prawo antyaborcyjne. Gwarantuję wam to.
A te wybory jasno pokazują, że Polacy odrzucają skrajności, odrzucają coś takiego. I kompletnie nie mam pojęcia, co jest w głowie Rafała Trzaskowskiego, czy on w ogóle ma świadomość tego, że tym radykalizmem on już nie ma skąd czerpać tych nowych wyborców. I tutaj słowa profesora Dudka są jak najbardziej zasadne, że właściwie Karol Nawrocki ma większe możliwości pozyskania jeszcze tego elektoratu niż Rafał Trzaskowski. Na koniec warto też tutaj spojrzeć, jak głosowali, jak głosowała Polonia amerykańska. No oczywiście ponad czterdzieści procent zyskał Karol Nawrocki, więc zwycięża. Natomiast Polacy mieszkający w Europie no, zaufaniem obdarzają jednak Rafała Trzaskowskiego. No ale jeszcze jedna jest taka kwestia związana z Rafałem Trzaskowskim, bo on z kolei naj-, miażdżące zwycięstwo odniósł w zakładach karnych. A to Karolowi Nawrockiemu przypisuje się jeden z dziennikarzy mających swoje programy w Onecie i w Radiu Z stwierdził, że Karol Nawrocki w pałacu, w pałacu prezydenckim, no to, to będzie już kontakt ze światem przestępczym, że to przestępcy będą przychodzić już do tego pałacu prezydenckiego, że przestępcy koło niego będą się kręcić, a tymczasem miażdżące zwycięstwo w zakładach karnych ma Rafał Trzaskowski. No więc coś tutaj nie gra z tym przypisywaniem Karolowi Nawrockiemu konotacji przestępczych. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.